Też pracujesz ze sztuczną inteligencją, bo to jest temat bardzo popularny ostatnimi czasy, więc może byś wytłumaczył, w jaki sposób się pracuje jako programista sztucznej inteligencji.
Generalnie wszystkie algorytmy przygotowują nam ludzie nauki, profesorowie, to są efekty wielu lat ich pracy na przykład. Oni piszą różne metodyki, nazwijmy to, jak obliczać ryzyko wystąpienia jakiegoś zdarzenia, jak algorytmy mają się zachowywać, a my staramy się przepisać to na kod Pythonowy, głównie Pythonowy, ponieważ Python jest takim bardzo przyjemnym językiem do takich rzeczy. Generalnie na przykład, tak jak wspominałem, w systemie FLDX system porównuje sobie ruch dirty i clean, nazwijmy to, i próbujemy go zintegrować po prostu poprzez różne biblioteki typu Bytewax, NetFlow, sFlow, Prometheus, też Prometheusa wykorzystywać, żeby po prostu karmić ten system jak największą ilością danych i algorytmy, żeby po prostu wyłapywały wszystkie połączenia, powiązania, zależności, żeby po prostu nauczyć je jak najwięcej.
Tak, bo trzeba zdać sobie sprawę z tego, że tak zwane programowanie sztucznej inteligencji to często na to mogą sobie tylko największe firmy pozwolić, bo do tego potrzeba bardzo dużych zbiorów danych.
Tak, dokładnie, ale to już wchodzimy troszeczkę w aspekty takie big data, nazwijmy to. Ja nie czuję się jakoś dobry ani ekspertem w big data, ale mamy też mnóstwo specjalistów właśnie od big data, którzy ogromne zbiory danych analizują sobie, przetwarzają i wyłapują jakieś reprezentatywne najbardziej przypadki.
Nie chciałbym tylko po prostu opowiedzieć o tym, że praca jako programista sztucznej inteligencji polega często na tym, że właśnie mamy ogromne zbiory danych i musimy algorytm jakiś stworzyć, który właśnie będzie je analizował i na podstawie ich się będzie uczył rozpoznawać tę choroby, tak jak na przykład w tym przypadku, który wcześniej opowiadałeś.
Tak, dokładnie tak.